Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że przyjechałyście z różnych stron Polski. Tym bardziej doceniam to, bo czasy nie są łatwe, a Wy jednak postanowiliście mimo różnych kłopotów i stresów na barkach być tutaj z nami i przez ten czas zapomnieć o tych wszystkich trudach, problemach.
Komunikacja i zmiany w komunikacji to są takie zmiany, które ja zalecam robić małą łyżeczką, tak? Na zasadzie małych kroków. Jeżeli chcemy tych zmian dokonywać, to trzeba mieć na uwadze to, że to jest proces i że to chwilę potrwa. I że nie wszystko będzie nam się udawać od samego początku.
To nie jest tak, że się nie jest kreatywnym albo się jest. Nie rodzimy się z tym talentem. Tę kreatywność da się wyćwiczyć. Są na to odpowiednie ćwiczenia. Te ćwiczenia mogą trwać nawet 5 minut. Takie rozruszanie mózgu i pobudzenie go do działania pozwala na wyjście z tego swojego przekonania o tym, że nie jesteśmy kreatywni.
Czym jest styl? Ja myślę, że styl to jest wypadkowa bardzo wielu rzeczy, która nas w życiu spotyka.
Często nie mamy czasu dla swoich rodzin, nie mamy czasu dla swoich bliskich, bo pędzimy. Świat postrzegamy dzięki internetowi, Facebook, Instagram. I tam się właśnie pojawia to porównanie. Ona lepsza, on lepszy, ona ma tu więcej, tu mniej. Tak naprawdę bardzo często to jest właśnie przedstawianie tego świata, nie taki jaki jest, tylko taki jakby mógłby być ekskluzywny.
Zdradzisz nam jakieś tajniki, w jaki sposób ty zarządzasz zespołem? Bo przecież...
Zarządzanie to duże słowo, ale razem pracujemy w dużej grupie bardzo, bardzo ciekawej, bardzo zróżnicowanej. Żeby pracować w tym zawodzie, trzeba być wariatem i zgodzić się na niekonwencjonalny tryb życia. Mamy bardzo duży zespół techniczny i on jest odpowiedzialny za to, że w ogóle ten program powstaje. Więc jesteśmy bardzo blisko naszych ludzi. My naprawdę wszystkich znamy, wiemy, co u nich słychać, wiemy, jakie mamy ją potrzeby.
Kiedy jestem, nie powie mi nic, to kiedy będę, nie wie nikt. Gdy życie plamy zburzy, to bardzo chciałabym, abyś do końca był ty, byś do jego końca był ty.